Po co nam psie nosy? Psy traktujemy jako przyjacieli, jako towarzyszy życia, ale też jesteśmy w stanie w doskonały sposób wykorzystywać, chociaż to nie do końca takie dobre słowo, wykorzystywać te ich psie nosy, ten najważniejszy zmysł psa, który naprawdę jest niewiarygodny. Chcesz więcej o tym zmyśle, zapraszam na jeden z moich materiałów właśnie dotyczący tego psiego nosa, jak on, ten węch psa jest doskonały. Ale po co nam te psie nosy? Do czego je wykorzystujemy? Oczywiście wykorzystujemy je, żeby móc zrobić naprawdę dużo rzeczy. Po pierwsze, psy ratownicze, psy lawinowe. Przeszukiwanie gruzów, miejsc, gdzie zeszły lawiny, miejsc, gdzie nie jesteśmy w stanie taką techniką normalną wykryć ludzi, którzy są przysypani, ludzi, którzy mogą jeszcze żyć, a tam psy po prostu dzięki swojemu wspaniałemu, wręcz genialnemu węchowi są w stanie żywych, niekiedy niestety już nieżywych ludzi też odnajdywać. Po prostu te psy tam sprawdzają się doskonale. Nie jesteśmy w stanie w skuteczny sposób zastąpić możliwości psów, a raczej tego psiego nosa zastąpić tak, żeby po prostu móc w jakimś technicznym urządzeniem wykrywać, zastąpić te psy ratownicze, lawinowe. Kolejną rzeczą są psy policyjne, psy, które też nie da się żadnym narzędziem zastąpić. Oczywiście wiemy, o co chodzi. Poszukiwanie narkotyków, materiałów wybuchowych, poszukiwanie też ludzi zaginionych, poszukiwanie, no kiedyś skazańców. Chyba każdy z nas widział film, kiedy ten pies tropi jakiegoś skazańca i po prostu jest później złapany. Chociaż w przeciwieństwie do tych filmowych pościgów, te szanse skazańca są, <clears throat> przepraszam, właściwie żadne. Psi nos jest tak doskonałym, można powiedzieć, urządzeniem, że nawet tak niewiarygodnie małe ilości zapachu, czy to narkotyków, czy to właśnie materiałów wybuchowych, innych rzeczy jest w stanie wyczuć, jest w stanie wyłapać pośród tysięcy zapachów rzeczy, które mają ten zapach zamaskować, że są tam niezastąpione. Po prostu no, nie ma możliwości, żeby po prostu, no są możliwości, ale są naprawdę niewiarygodnie trudne w użyciu, żeby ten psi nos, psi węch nie był w stanie wyczuć, czy to narkotyków, czy to innych materiałów, właśnie na przykład wybuchowych, pośród tysięcy innych zapachów i robi to naprawdę w niewiarygodnym tempie. Spójrzmy na jakiś materiał, czy też film dokumentalny, kiedy te psy przeszukują na przykład bagaże na lotniskach. Z jaką szybkością są w stanie to robić, jak szybko są w stanie wyłapać Zapach, który po prostu jest przez ludzi niewyczuwalny przez inne urządzenia, a psy w tempie no naprawdę błyskawicy sprawdzą wszystko po drodze. To, co już wspomniałem, czyli psy tropiące, to nie tylko tak jak w filmach bieganie za tymi uciekinierami, to też poszukiwanie ludzi zaginionych, ludzi, których nie jesteśmy w stanie znaleźć, nie potrafimy tropić po śladach, a pies po zapachu jest w stanie znaleźć takiego człowieka. Co ciekawe, umiejętności psa są tak, można powiedzieć, olbrzymie, że on doskonale jest w stanie wyczuć, w którą stronę człowiek poszedł. Te niewielkie różnice w zapachu, które mówią psu po prostu, który zapach jest starszy, który jest młodszy, jeśli chodzi o czas, kiedy zostawiano go później, ten pies wie, w którą stronę ten człowiek poszedł. Jest w stanie wyczuć niewiarygodne rzeczy i dzięki temu jest tam wykorzystywany. Psy tropiące to też polowania. Coś, co się wydaje dla wielu obecnie niedopuszczalne, ale jednak te psy nadal tam są czymś niezastąpionym. Te psy potrafią wyczuć dzięki swojemu węchowi każde zwierzę i tu też zapraszam na jakiś materiał o takich psach tropiących używanych w czasie polowań. Są tam po prostu niezastąpione. Ale psy to też szukanie trufli na przykład. Nie tylko świnki, ale też psy świetnie sobie radzą z szukaniem trufli. A taką, można powiedzieć, nowszym, troszkę dziwniejszym zastosowaniem, na razie dziwniejszym zastosowaniem psich nosów jest wykrywanie chorób. Coś bardzo ważnego. Wiemy, że jak najwcześniejsze wykrycie choroby jest bardzo ważne dla życia człowieka, dla zdrowia człowieka. A psy dzięki swoim możliwościom mogą umożliwić nam wykrywanie takich chorób o wiele wcześniej. Czy to chodzi o nowotwory, czy inne choroby. Po prostu chorzy na te choroby, może to się wydawać niewiarygodne, ale dla psów pachną inaczej. Na razie są to początki, na razie to jest takie próby, ale najprawdopodobniej, w mojej opinii, na pewno w przeciągu kilku najbliższych lat okaże się, że te psy mogą być w takich przypadkach niezastąpione. Nie będziemy ich tylko używać do szukania narkotyków, materiałów wybuchowych, osób zaginionych, czy też do polowań, chociaż to coraz rzadziej, ale też, żeby wykryć u pewnej grupy ludzi chorobę i zrobić to naprawdę w błyskawiczny sposób przez wąchającego psa. Chociaż może to się wydawać niewiarygodne, to jednak będzie czymś świetnym.
No i to by było na tyle. Wiesz coś więcej, gdzie ten psi nos może znaleźć zastosowanie? Oczywiście zapraszam do sekcji komentarzy. Naciśnij łapkę w górę albo w łapkę w dół, zależy czy ci się spodobało, czy nie. Zasubskrybuj kanał, naciśnij dzwoneczek, pokaż znajomym, czy opublikuj ten film, tak żeby dotarł do jak największej grupy ludzi. Każda Twoja aktywność jest ważna dla mnie oraz oczywiście dla kanału. Pomaga to mu się rozwijać. Dziękuję właśnie za tą każdą aktywność. Zapraszam ponownie. Do usłyszenia.